Herzlich willkommen bei Festool TV.
Witam serdecznie w Festool TV.
Mein Name ist Frank und ich möchte Ihnen heute zeigen, wie man nachträglich an einem Parkett oder an einem Laminat eine Dehnfuge anlegen kann.
Nazywam się Frank i chciałbym dzisiaj Państwu zaprezentować, w jaki sposób wykonać szczeliny dylatacyjne w parkiecie lub panelach w okresie późniejszym, już po jego ułożeniu.
Hier an diesem Display haben wir das so ein bisschen nachgestellt. Das heißt, einfach Parkettteil an eine Wand rangeschraubt und jetzt möchte ich hier hinten sozusagen die Dehnfuge nachsägen.
Spróbujemy odtworzyć to na niniejszym filmie. W tym celu przykręciliśmy część parkietu do ściany. Tutaj z tyłu będę wycinał szczelinę dylatacyjną.
Eine andere Anwendung wäre auch, wenn ich zum Beispiel jetzt nachträglich Lautsprecheranlage, also Anlage in meinem Wohnzimmer montieren möchte und möchte die Kabel unsichtbar im Parkett oder im Bodensockelbereich dementsprechend platzieren und möchte jetzt hier eine Fuge sägen, um diese Kabel unsichtbar zu platzieren.
Innym zastosowaniem byłoby, jeśli chciałbym zamontować w salonie przewody do domofonu i ułożyć je w sposób niewidoczny. W tym celu mogę również wyciąć szczelinę, aby umiejscowić kable w niewidocznym miejscu.
Das können wir wunderbar durchführen mit unserem mobilisierenden Gerät und dazu brauchen wir natürlich auch ein Sägeblatt und Zubehör.
Ten rodzaj pracy możemy doskonale wykonać przy pomocy naszego urządzenia wielofunkcyjnego VECTURO OS 400. Będziemy potrzebowali też odpowiedniego brzeszczotu oraz elementów wyposażenia.
Zubehörteil als erstes hier dieser Anschlag, also dieser gleitet sozusagen nachher auf meinem Laminat, meinem Parkett und dank diesem kann ich hier die Tiefe des Sägeblattes einstellen.
Elementem wyposażenia jest ten oto ogranicznik głębokości. Dzięki niemu możliwe jest dokładne ustawienie głębokości cięcia. Ogranicznik zostanie nałożony i zamocowany w żądanej pozycji. Głębokość ustawiana jest z boku.
Der wird hier einfach aufgeklickst und kann ich dann dementsprechend in der Position arretieren und in der Seite dementsprechend Tiefen einstellen. Und dann lösen wir hier das Fastfix-System und können dann das Sägeblatt aufsetzen.
W systemie FastFix mocujemy następnie brzeszczot. Brzeszczot wyposażony jest w ochronną osłonę gumową.
Das Sägeblatt hat hier so eine Gummierung als Schutz und wir setzen das hier auf. Natürlich mit der Sägefläche, also den Gummi nach oben, das Sägeblatt
Brzeszczot zakładamy i mocujemy. Teraz maszyna jest gotowa do pracy. W celu ochrony brzeszczotu musi zostać zdefiniowana głębokość parkietu, aby nie doszło do przecięcia jastrychu i tym samym zniszczenia brzeszczotu.
hier das und schon ist der Einsatzbereich klar. Jetzt müssen wir eigentlich die Tiefe des Parkettes irgendwo ermitteln, das heißt vielleicht an der Seite, in der Ecke vielleicht nachmessen, sodass wir nicht in den Estrich reinschneiden und somit das Sägeblatt zerstören. In meinem Beispiel ist es relativ einfach.
W moim przykładzie to bardzo proste.
Ich kann es hier
Głębokość definiuję w tym miejscu. W ten oto sposób przygotowaliśmy wszystko i możemy zaczynać pracę.
so, soweit eingestellt, dann können wir loslegen.
Tak jak Państwo widzicie, wycięliśmy kawałek parkietu. Teraz możemy ułożyć przewody, a następnie przykryć je listwą cokołową.
So wie Sie sehen, haben wir das Teil hier hinten rausgetrennt und so können wir jetzt sehr einfach unsere Kabel verlegen und diese nachher mit der Sockelleiste wieder abdecken.
Dzięki urządzeniu VECTURO praca jest szybka i łatwa. Mam nadzieję, iż udało mi się sprawić Państwu odrobinę radości z oglądania dzisiejszego odcinka Festool TV.
Das Ganze mit unserem VECTURO einfach und schnell.
Będzie mi bardzo miło spotkać się z Państwem ponownie.
Hoffe ich, hat Spaß gemacht, dabei zu sein. Ich freue mich auf ein nächstes Mal.
Wasz Frank.
Ihr Frank.